Bardzo fajny hackathon, super świnka, fantastyczny temat, który pozwolił spojrzeć na to nasze miasto Wrocław z zupełnie innej perspektywy i tak skupić się nie do końca na architekturze, tylko na czymś więcej. Bardzo fajnie spędzone dwadzieścia cztery godziny. Polecam wszystkim. Było super.
Przyjechaliśmy tutaj z Łodzi, z Łodzi razem z grupą, którą nazwaliśmy Złodziaki, dlatego że byliśmy mega zainteresowani tym, co można zrobić z zanikającym miastem i właściwie co to znaczy. I dopiero po prezentacjach mentorów, które były naprawdę świetne i otwierające oczy, trochę nam się poukładało w głowach na temat tego, że faktycznie to historie znikają, że to historie ludzi znikają, że to na nich nas, nam zależy w naszym projekcie, żeby móc je wzbogacić. I generalnie cała inicjatywa doceniam ją bardzo ze względu na to, że przede wszystkim właśnie otworzyła mi oczy na to, ile historii zanika. W ogóle nigdy wcześniej się nad tym nie zastanawiałam.
Pierwszy raz brałam udział w hackathonie i było to dla mnie bardzo fajne przeżycie. Nigdy wcześniej też nie interesowałam się za bardzo tematem znikania miasta, który był tutaj poruszany i dzięki temu pozwoliło mi to odkryć trochę rzeczy a propos Wrocławia, więc bardzo polecam, bardzo takie jest to uczucie i doświadczenie otwierające, pozwalające też poznać pewne procesy, o których wcześniej się nie wiedziało, popracować w grupie i też pozderzać różne pomysły, różne koncepcje, także naprawdę warto spróbować i przespać się w Barbarze, zjeść fajne jedzonko i dobrze się po prostu bawić.